Zmiana lidera na dwie kolejki przed końcem sezonu. Śląsk i Stal w pierwszej lidze. Spadek przypieczętowany. Zapraszam na podsumowanie trzydziestej drugiej kolejki Ekstraklasy. Zacznijmy od hitu kolejki, gdzie Legia podejmowała Lecha na własnym stadionie, ale to spotkanie było hitem tylko z nazwy. Lech na Łazienkowską wyszedł totalnie speszony. Nie miał żadnych argumentów, aby zagrozić Legii. Gospodarze byli nakręceni, aby pokonać swojego odwiecznego rywala. Swoich sytuacji nie wykorzystali Vinagre, Luquinhas oraz Ziółkowski. Niewykorzystane sytuacje się zemściły. W siedemdziesiątej ósmej minucie meczu pierwszy celny strzał oddał Ali Golizadeh. I to taki, że piłka poleciała w światło bramki oraz zagrzechotała w siatce po pięknym strzale, dając Lechowi zwycięstwo, powrót na fotel lidera oraz być może Mistrzostwo Polski. A stało się tak dlatego, że Raków swój mecz domowy przegrał z Jagiellonią dwa do jednego. Koszmarne błędy w obronie i nieskuteczność pod bramką Abramowicza. Tak tego dnia zagrały medaliki. Pierwsza połowa była dość wyrównana, ale ze wskazaniem na gospodarzy. Za sprawą Ivi Lopeza Raków szybko prowadził jeden do zera. Jednak tuż przed przerwą Tudor zrobił karnego, a Pululu wyrównał. Po zmianie stron Tudor wyleciał z boiska i podał tlen Jagiellonii. Mimo grania w osłabieniu gospodarze wciąż byli groźni, ale nie przełożyli tego na wynik. W ostatnim kwadransie gry Jagiellonia zyskała drugiego karnego, którego wykorzystała i mieliśmy dwa jeden dla gości. Raków podał trzy punkty na złotej tacy Jagiellonii, ale w tym meczu trzeba wspomnieć także o skandalicznym poziomie sędziowania arbitra Raczkowskiego. Lechia pokonała u siebie Koronę trzy do dwóch i już prawie się utrzymała w Ekstraklasie. Dzięki temu zwycięstwu pogrzebali szanse Śląska oraz Stali. Mecz rozpoczął się z opóźnieniem, ponieważ zawodnicy Lechii postanowili zostać w szatni, aby pokazać całej Polsce, że nie dostają pensji na czas. Gdy już się pojawili na murawie, to w pierwszej połowie pokazali charakter i chęć pozostania w elicie. Po karnym i bramce do szatni prowadzili z Koroną dwa do zera. Po zmianie stron Korona za sprawą Wiktora Długosza odrobiła straty i mieliśmy remis dwa do dwóch. Lechia miała apetyt na więcej i zrobiła to. Sezonienko ustalił wynik spotkania na trzy do dwóch. Lechia potrzebuje punktu, aby się utrzymać, bądź w dzisiejszym meczu Puszcza nie może wygrać. Lechia piłkarsko obroniła się, ale finansowo wygląda tragicznie. Czy komisja ligi pozostawi tykającą bombę w lidze, czy zdegraduje Lechię? Napisz w komentarzu, co myślisz o tej sytuacji. Dzisiaj Puszcza Niepołomice na własnym stadionie zagra ze Stalą Mielec. Stal już wie, że spadła z Ekstraklasy. Puszcza jeszcze walczy. Ciekawe, co przyniesie nam dzisiejsze spotkanie. Skoro wspomnieliśmy o Śląsku, to Śląsk swoją okazję zmarnował w piątek w Zabrzu, przegrywając dwa do zera. Górnik pokonał Wrocławian dwa do zera. Po pierwszym kwadransie gry było jeden do zera dla gospodarzy. Obie ekipy miały swoje sytuacje w pierwszej części meczu. Po zmianie stron z każdą minutą zapał Śląska spadał, a Górnik to wykorzystał, strzelając bramkę. Śląsk był na deskach, zmarnowali swoje sytuacje, które powinni wykorzystać. Wyniki, jakie padły w Lubinie oraz w Gdańsku, nie pomogły Śląskowi utrzymać Ekstraklasy. Zagłębie Lubin pokonało Widzew Łódź na własnym stadionie dwa do jednego. Na kulisy tego spotkania zapraszam Cię na mój kanał. Oto fragment filmu.
G K S kontra Cracovia. Czy wygrała drużyna lepsza? Niekoniecznie. Cracovia bardzo szumiała, jednak gospodarze bardzo szybko otworzyli wynik spotkania. Cracovii udało się zejść na przerwę z bramkowym remisem. W drugiej połowie emocje zdecydowanie opadły, a więcej determinacji mieli zawodnicy z Katowic, którzy strzelili drugą bramkę i pokonali Cracovię dwa do jednego. Kryzys Cracovii trwa, a posada trenera Kroczka jest coraz bardziej zagrożona. Pogoń po porażce w finale Pucharu Polski miała być żądna krwi i wywalczyć puchary poprzez ligę. W Radomiu tego nie pokazali. Radomiak szybko wyszedł na prowadzenie, a Pogoń była kiepska. Liderzy zespołu zawiedli. Gospodarze kontrolowali przebieg spotkania. Gdy Pogoń nie miała pomysłu na ten mecz, to Radomiak postanowił ich dobić. Chyba w Szczecinie w tym roku nie posmakują gry w Europie. Kolejkę otwieraliśmy w Lublinie, gdzie Piast wypunktował gospodarzy cztery do jednego. Początek meczu jednak tego nie zapowiadał. W drugiej minucie spotkania Augustin otworzył wynik spotkania. Motor prowadził. Piast potrzebował trzech minut, aby wyjść na prowadzenie. Bohaterem Thomas Hook. Najpierw gol z akcji, później z rzutu karnego. W drugiej części meczu Piast postawił kropkę nad i. Motor tego dnia był fatalny. Goście wykorzystali wszystko, co mieli. W pełni zasłużone zwycięstwo Piasta. Tak prezentuje się komplet wyników oraz tabela ligowa. Napisz w komentarzu, jak podobała Ci się trzydziesta druga kolejka Ekstraklasy. Cześć!